Jesteśmy w Berlinie na tajnym, przedpremierowym, ekskluzywnym pokazie telewizora przyszłości Sony R G B L E D. Zapraszamy, chodźcie z nami. Wyobraź sobie, że każda dioda w telewizorze to nie tylko jedno białe światło, ale osobno sterowane trzy kolory: czerwony, zielony i niebieski. Sony wraca do pomysłu, który dwadzieścia lat temu był absolutną rewolucją, czyli pełnego podświetlenia R G B L E D i przenosi go na zupełnie nowy poziom. Każdy z tych miniaturowych punktów świetlnych może być kontrolowany niezależnie, co oznacza ultraprecyzyjne sterowanie światłem i kolorem. I to w wydaniu Sony, które ma na tym polu potężne doświadczenie. Efekt? Kolory są absolutnie referencyjne, a jasność przebija wszystkie O L E D czy Q D O L E D, które są obecnie na rynku. To właśnie dlatego ten panel R G B L E D ma szansę wyznaczyć nowy standard w kinie domowym. Na zamkniętym pokazie zobaczyliśmy prototyp telewizora R G B L E D, który zestawiono między innymi z flagową Bravią dziewięć. Nowość była znacznie jaśniejsza i bardziej kolorowa od najwyższego dotąd modelu od Sony. Zabroniono nam jeszcze pokazywać R G B L E D publicznie, nie jest też do końca jasne, kiedy trafi na rynek, choć mówi się o roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Cena też jest jeszcze zagadką. Napisz w komentarzu, co myślisz o tym pomyśle Sony i nie zapomnij zostawić nam serducha i obserwacji, bo będziemy mieć dla Ciebie dużo więcej takich zakulisowych, gorących wiadomości.